Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z mojego samochodu. Ja już siedziałam na ławce, już mój palec wędrował w kierunku przycisku rekord, ale niestety musiałam stamtąd uciekać, bo zaczął padać deszcz. Nie przejęłam się tym za bardzo, bo wcześniej zgodziłam się na to w swoim sercu. Powiedziałam: Panie Boże, jeśli pozwolisz, abym nagrała na dworze, nagram na dworze, jeśli nie, schowam się do samochodu. Żaden problem. Zgoda. Zgoda na rzeczywistość w tych małych sprawach, takich jak ta, o której opowiedziałam, ale także w większych sprawach. To jest owoc pokoju, który przynosi nam Chrystus. Zgoda jest owocem pokoju. Chrystus jawi się dzisiaj w czytaniach jako książę pokoju, jako ten, który przynosi światu pokój. Posłuchajcie dzisiejszego pierwszego czytania z księgi proroka Izajasza. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jerozolimy. Stanie się na końcu czasów, że góra świątyni pańskiej stać będzie mocno na szczycie gór i wystrzeli ponad pagórki. Wszystkie narody do niej popłyną. Mnogie ludy pójdą i rzekną: chodźcie, wstąpmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakuba. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Bo prawo pochodzi z Syjonu i słowo pańskie z Jeruzalem. On będzie rozjemcą pomiędzy ludami i sędzią dla licznych narodów. Wtedy swe miecze przekują na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza. Nie będą się więcej zaprawiać do wojny. Chodźcie, domu Jakuba, postępujmy w światłości pańskiej. Moi drodzy, czujecie ten klimat. Klimat, który przynosi Chrystus, który przynosi Zbawiciel. To jest opis tego, co będzie na końcu czasów, ale to jest też to, czego możemy doświadczać, kiedy przyjmujemy Chrystusa do swego życia, kiedy godzimy się na to, aby kroczyć Jego ścieżkami. Klimat pokoju, klimat, w którym nie angażujemy swoich sił w to, aby walczyć, ale miecze przekuwamy na lemiesze, a włócznie na sierpy. Czyli pozbywamy się agresji, pozbywamy się jakiejś chęci rywalizacji, nie atakujemy, a energię swoją zużywamy na to, aby robić coś dobrego, coś, co służy pokojowi. To powiedzenie przekuć miecze na lemiesze oznacza właśnie to, że działamy na rzecz pokoju.
Lemierz to jest taka część pługa, część metalowa pługa, czyli coś, co pomaga w obróbce ziemi, aby ta ziemia mogła być obsiana, aby mogła później wydać plon, aby można było zebrać ziarno, z którego później będzie chleb. Zobaczcie, włócznie zamieniają się na sierpy, czyli włócznia, która ma się wbić w ciało drugiego człowieka, która ma go pozbawić życia, zostaje zamieniona na sierp, który służy do ścinania zboża, który służy do tego, żeby właśnie to ziarno, które zbierzemy, przerobić później na chleb. Czyli zupełna zmiana kierunku, tak? Chrystus, który jest pokojem, może nam przynieść taką zmianę właśnie kierunku. Ale to się nie dzieje tak od razu. Te działania, te efekty w postaci pokoju na świecie, tak, w postaci pokoju wokół nas, one mogą być widoczne dopiero wtedy, gdy my ten pokój Chrystusowy przyjmiemy i pozwolimy, żeby On zamieszkał w naszych sercach. Chrystus przychodzi ze swoim pokojem. Chrystus jest pokojem. Chrystus niesie pokój. I teraz my możemy ten pokój przyjąć, możemy otworzyć na niego swoje serca, albo możemy zamknąć się na ten pokój. I naprawdę wielu ludzi jest takich, którzy narzekają na brak pokoju na świecie, ale sami są zamknięci na pokój Chrystusowy. I sami nie robią niczego w swoich rodzinach, w swoim otoczeniu, co służy pokojowi. Ale tylko narzekają, że tego pokoju na świecie nie ma i obarczają Boga za ten brak pokoju. A Bóg chce dać nam pokój. Ale ten pokój nie jest pokojem takim, wiecie, zrzuconym z nieba i teraz Pan Bóg zrzucił ten pokój i na świecie jest pokój. Nie, bo na świecie są ludzie. I to ludzie mają się otworzyć na ten pokój i to dopiero z serc tych ludzkich ten pokój będzie się roznosił na ten świat. Bo my działamy, my mówimy, my się kontaktujemy z drugim człowiekiem, my dokonujemy jakichś czynów, albo czynów miłości, albo czynów, które są niezgodne z miłością, przeciwne miłości. To my odpowiadamy za pokój na świecie, bo Bóg daje nam pokój. Bóg przychodzi z pokojem. Ale czym jest ten pokój Chrystusowy? Warto by sobie zadać pytanie, czy ten pokój Chrystusowy jest jakimś spokojem takim, że nie ma żadnych konfliktów, że nie ma żadnych turbulencji w naszym sercu, że się nic nie dzieje, że nie mamy żadnych wątpliwości. I to jest pokój? Czy pokój jest czymś innym, czymś bardziej złożonym? Jak myślicie? Zastanówcie się, czym jest dla was pokój Chrystusowy?
Ja się zaraz podzielę z wami, czym jest dla mnie ten pokój Chrystusowy, jak ja go rozumiem, ale może wy go rozumiecie jakoś inaczej. Zastanówcie się nad tym. Wczoraj miałam taką y, trudną dość y, niedzielę, bo od czasu do czasu Pan Bóg pozwala mi w taki bardzo konkretny sposób spotkać się znowu z moimi słabościami. I czasem mi się wydaje, że ja już to mam za sobą, że już, y, że już to gdzieś tak poszło w przeszłość, że to już jest sprawa załatwiona, że już jestem taka inna y, i że to już mnie nie dotyczy. A są takie chwile, kiedy Pan Bóg pokazuje mi, nie, to jeszcze jest w tobie. Ten problem jeszcze istnieje. I to trochę tak mnie zasmuciło. I był taki moment takiego, no właśnie, takiego przygnębienia może troszeczkę, ale to był tylko moment, bo ja wiedziałam, że to jest po coś. Ja wiem, że uczucia, które się w nas rodzą, myśli, które się w nas rodzą, one nie są po to, żeby nas zabić, żeby nas y, zniechęcić do czegoś, tylko po to, żeby gdzieś pójść dalej, żeby coś się zmieniło w życiu, żeby zrobić jakiś mały krok może naprzód. I wiem, że w takich sytuacjach najważniejszą sprawą jest przyjęcie tego, czyli tak, jestem taka, jeszcze to jest moje. I później próba oddania tego Bogu. I to działo się na modlitwie wieczornej, w czasie kontemplacji. Miałam taki moment, kiedy mogłam to Panu Bogu oddać i oddałam Mu to z całą taką szczerością, z całą taką, z nadzieją wielką, z takim zaufaniem, że On wie, co z tym zrobić. I słuchajcie, przyszedł taki naprawdę wielki pokój do mego serca i przyszło takie jakieś zrozumienie, że Pan Bóg to wszystko widzi i być może ja nie mam być taka, jaką sobie wymyśliłam. Być może to jeszcze nie jest ten czas, aby pokonać tą słabość, a być może ja jej nigdy nie pokonam. Może to jest ten mój oścień taki, o którym mówił święty Paweł, że on też miał jakąś słabość, która go prześladowała do końca życia. Może ta słabość, która jest moją słabością, może ona mnie będzie prześladować do końca życia. A może Pan Bóg mi ją w pewnym momencie zabierze. Ja tego nie wiem. Jedno, co wiem, to to, że pomimo tej słabości mam dawać miłość na miarę tych możliwości, na miarę tej mojej sytuacji, na miarę wielkości Boga.
I ja chcę tak żyć i to mnie tak bardzo uspokoiło. I później przeczytałam sobie czytania właśnie z dnia dzisiejszego, żeby się przygotować do, do przeżywania Eucharystii. I dzisiaj rano jeszcze jej rozważałam. I w tych czytaniach jest właśnie ta odpowiedź, że Chrystus jest tym pokojem i jeżeli ja się karmię Chrystusem, jeżeli ja Mu to wszystko oddaję, On we mnie jest. I ten pokój dla mnie wcale nie oznacza świętego spokoju. Pokój to nie jest taka prosta sprawa. To nie jest takie bycie jakimś takim modelowym chrześcijaninem, takim, wiecie, że każdy ma każdą sferę swojego życia poukładaną. To jest jakaś droga, na której pewne rzeczy będą się wyjaśniać, ale być może jeszcze teraz nie są wyjaśnione, nie są zakończone, a może nigdy nie będą zakończone, tak jak powiedziałam. I pokój to jest właśnie dla mnie taka zgoda na siebie samą, na siebie samego w tym momencie, w którym jestem. Panie Boże, ja się zgadzam na to, jaka jestem. I ja, będąc taką, jaką jestem, chcę czynić dobro. Na tyle, na ile jest to możliwe. Chcę czynić dobro, chcę kochać drugiego człowieka. I ja się nie skupiam na tych moich ograniczeniach, tak? I nie użalam się nad sobą, zgadzam się na siebie. Ja bardzo dużo czerpię od ludzi takich, wiecie, starszych, którzy są pogodzeni ze swoim życiem. Jak mi się podobają tacy ludzie, którzy godzą się na to, że pewnych rzeczy już nie mogą robić, że pewne rzeczy są poza ich zasięgiem i oni po prostu to przyjmują i mają w sobie radość pomimo tych ograniczeń. Mam takich znajomych, starszych ludzi. To jest takie kochające się małżeństwo holenderskie. Już po osiemdziesiątce grubo i oni zawsze spędzali dwa miesiące zimowe w Egipcie. I to było od wielu, wielu lat. Ja nie wiem, chyba ze dwadzieścia lat tam jeździli. I to był taki ich taki upragniony czas, że oni tam jadą, tutaj jest zimno, tam jest ciepło i oni tam mają znajomych, taki drugi dom. I w pewnym momencie przychodzi choroba, która uniemożliwia im ten wyjazd, a wręcz nawet zabiera ich z tego wyjazdu, bo oni musieli wyjechać stamtąd, nie mogli tego pobytu dokończyć. To się działo dwa lata temu. I ludzie, którzy godzą się na to, tak? I tydzień temu byliśmy u nich, odwiedzaliśmy ich i nie ma w nich jakiegoś zgorzknienia. Nie ma w nich zgorzknienia, oni tęsknią za tym Egiptem, bo to jest właśnie taka pora, kiedy by tam już byli, tak?
Tęsknią za ludźmi i mają nawet takie marzenie, żeby tam polecieć na kilka tylko dni, tylko kilka dni, żeby choć po raz ostatni spotkać się z tymi ludźmi. Mają takie marzenie, zobaczcie, mają marzenie na miarę swoich możliwości. Kiedyś mieli inne marzenia, teraz mają marzenie na miarę swoich możliwości. I to jest dla mnie pokój Chrystusowy, to jest to pogodzenie się właśnie ze sobą, z okolicznościami, z sytuacją. To nie jest takie oczekiwanie idealnego świata i wtedy będę mogła działać, wtedy będę mogła robić, jak ludzie będą mnie rozumieć, jak ludzie będą bardziej otwarci. Nie, ja teraz robię to, co mogę. Ja teraz robię to, co mogę, aby dobro się pomnażało, a nie czekam na jakieś idealne warunki. Ja podejmuję działania zgodne z moimi możliwościami. Nie patrzę, może ktoś robi coś większego, lepszego. Yy, trudno, ja mogę robić to, co ja mogę. Ktoś inny ma większe talenty może, tak? Ma większe możliwości. Ja mam takie, jakie mam, robię to, co mam. To tak jak w sporcie. Ja już Wam mówiłam wielokrotnie, że wiara mi się bardzo kojarzy ze sportem. Już wielu z Was pewnie wie, ja trenuję kolarstwo. I jeżeli ja robię trening, to ja robię trening dopasowany do mnie. Jest coś takiego jak F T P. To jest średnia moc, którą można utrzymywać przez dwadzieścia minut. I wszystkie treningi, ym, są dopasowywane do danej osoby właśnie na podstawie tego jej F T P. Czyli trening, który bazuje na wyższym F T P, mógłby być dla mnie zbyt obciążający, a znowu trening, który bazuje na niższym F T P, mógłby być dla mnie po prostu nic nie wnoszący, czyli taki bezsensowny trochę. Ja nie robię sobie treningów, które są albo za łatwe, albo są za trudne, tylko takie w sam raz. To jest zgoda. To jest zgoda na siebie. Może chciałabym umieć hmm, z większą mocą jeździć, ale nie jestem profesjonalistką. I już raczej nie będę, no bo wiek robi swoje. Ale godzę się na to, co jest teraz i czerpię z tego radość. I tak samo jest właśnie w naszym życiu duchowym. Godzę się na to, co jest. Nie patrzę na to, że ktoś inny otwarty jest na Pana Boga, wyśpiewuje Mu tam, tańczy przed Nim, a ja tak nie umiem na przykład, a ja się inaczej modlę. A ja nie umiem się na przykład tak uśmiechać, jak inni się uśmiechają, ale za to umiem robić inne rzeczy. Zgoda na siebie, zgoda właśnie na swoje ograniczenia, na swoje, na okoliczności, które w twoim życiu panują. Być może masz małe dzieci i nie możesz się tak poświęcić dla Pana Boga, a może już odchowane masz dzieci i możesz zrobić coś więcej.
Możesz się bardziej zaangażować, tak? Czy też w jakąś pomoc drugiemu człowiekowi. Każdy robi na miarę swoich możliwości. To daje nam pokój Chrystusowy. Pokój Chrystusowy dla mnie to jest taki stabilny grunt, wiecie? Że ja mam stopy postawione na takim stabilnym gruncie i wiem, że jestem na swoim miejscu i czuję się w tym dobrze. I nie jest tak, że jakieś właśnie zewnętrzne warunki mogą mnie, mi zaburzyć tą moją pozycję, to moje miejsce, że mogą mnie wytrącić jakoś z równowagi, sprawić, że, że ja będę, że ja się załamię, że ja się pogrążę w jakimś, w jakiejś depresji. Nie. Pokój Chrystusowy daje mi właśnie ten stabilny grunt. I pokój Chrystusowy daje coś jeszcze. Daje taką właściwą perspektywę. Czyli ja patrzę na siebie w prawdzie i patrzę na siebie jako na stworzenie. Ja nie jestem Bogiem, jest ktoś wyższy ode mnie, ktoś, kto ustalił porządek. Ja się podporządkowuję tym wartościom, które ustalił Bóg. Może niektórych rzeczy nie rozumiem, ale je przyjmuję, bo wierzę, że On jest kimś większym ode mnie. Dzisiaj jest piękna Ewangelia, która ukazuje wiarę i pokorę setnika. Setnik przychodzi do Jezusa i prosi, aby Jezus uzdrowił jego sługę. Mówi, że sługa leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. A Jezus mówi tak, przyjdę i uzdrowię go, ale setnik wtedy mówi: Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie, drugiemu przyjdź, a przychodzi, a słudze zrób to, a robi. Popatrzcie, jaka niesamowita wiara i jaka niesamowita pokora. On wie, że jest człowiekiem grzesznym. Być może on nie działa na rzecz pokoju. Być może on właśnie będąc tym żołnierzem, tym dowódcą tego oddziału stu żołnierzy, może robił jakieś złe rzeczy, może działał przeciwko pokojowi, może napadał niewinnych ludzi, nie wiadomo, ale coś jest takiego, co mu nie pozwala przyjąć Chrystusa pod swój dach. On wie, że Chrystus jest święty, że jest Bogiem i widzi swoją małość, widzi to, że on jest niegodny, aby Chrystus przyszedł pod jego dach. Zobaczcie, jakie to jest niesamowite. Święty Bóg i człowiek, mały, grzeszny człowiek. On widzi tą proporcję, tak? Chociaż jest dowódcą.
Ale jaka jest też wielka jego wiara. On wie, że Chrystus może rozkazać tej chorobie, aby opuściła tego sługę. On wie, bo on mówi, ja jestem, ja mam władzę i ja mówię żołnierzowi idź i on idzie. Ja mówię temu idź, zrób to, a on to robi. To ty powiedz tej chorobie, żeby odeszła i ona ciebie posłucha i ona odejdzie. To powiedz temu mojemu słudze, żeby wstał zdrowy i on na pewno wstanie. On ciebie posłucha. Myślę, że ten żołnierz jest na dobrej drodze, aby pokój Chrystusowy mógł zamieszkać w jego sercu. On się otwiera na ten pokój. On robi miejsce dla tego pokoju. On widzi Boga jako świętego, jako tego, na którego słowa rzeczy się dzieją. Piękne to jest, naprawdę piękne. Czyli zobaczcie, pokój Chrystusowy to jest to pogodzenie się ze swoją sytuacją, z tym, kim jesteśmy, w jakiej rodzinie wzrastaliśmy, jaką mamy historię. To, że to wszystko ma na nas wpływ, co przeżyliśmy, to jest pogodzenie się z tym, przyjęcie tych okoliczności, w których żyjemy, tej całej sytuacji, która nas otacza, też sytuacji, która dzieje się na świecie, przyjęcie, pogodzenie się z tym i zobaczenie w Bogu tego kogoś wyższego, tego kogoś, kto może pomimo tych różnych naszych ograniczeń, trudności przynieść uzdrowienie. I otwieramy serca na właśnie ten Jego pokój, który zstępuje z góry. Otwieramy serca na Jego pokój i wtedy, słuchajcie, i wtedy przekuwamy właśnie te nasze miecze na lemiesze i wtedy włócznie przekuwamy na sierpy. Dzieje się coś niesamowitego. To wszystko, co służyło nam do jakiejś obrony, do walki, wyrzucamy, a zaczynamy działać na rzecz pokoju, na rzecz dobra. Zaczynamy wykorzystywać ten cały potencjał, który mamy w nas, do tego, żeby siać dobro. Ja natrafiłam w internecie na taki obraz, proroctwo Izajasza, i on ukazuje Izajasza, który trzyma w ręku właśnie to proroctwo, a wokół tego Izajasza jest pełno takich porozrzucanych kawałków jakiejś broni, jakieś zbroje, jakieś miecze. To wszystko jest porozrzucane, takie jakby um, już niepotrzebne, a w lewym górnym rogu stoją kowale i, i tam właśnie można się domyślić, że oni przekuwają te wszystkie elementy zbroi właśnie, te miecze, te włócznie na właśnie coś, co służy pokojowi, dzięki czemu można uprawiać ziemię, a, a uprawa ziemi spowoduje to, że ta ziemia wyda plony i że ludzie będą mieli pokarm. Jak będą mieli pokarm, będą nasyceni, będą szczęśliwi, będzie jakiś dobrobyt, będzie jakieś bogactwo, będzie szczęście, będzie jakaś pomyślność. My możemy doświadczać tych owoców pokoju.
Tylko musimy się po prostu otworzyć na ten pokój i pozwolić, aby mógł on w nas pracować. Aby mógł on w nas pracować, bo to jest jakiś proces. Aby mógł najpierw przemieniać nas, pozwalać nam żyć w pokoju z samymi sobą, bo to jest bardzo ważne. Ja nie jestem agresywna wobec siebie. Potrafię otoczyć siebie opieką. Ja potrafię zobaczyć swoje także potrzeby, tak? Ale ten pokój pozwala mi też nie działać agresywnie wobec drugiego człowieka, pozwala mi go przyjmować, pozwala mi pomagać mu wzrastać, otaczać go opieką, miłością. I to się tak roznosi później po świecie, dalej, dalej, przenosi się właśnie z nas na nasze dzieci, nasze rodziny, nasze sąsiedztwo, nasze społeczeństwo i w ten sposób możemy pokój wprowadzać w świat. Ale ten pokój najpierw pochodzi od Boga zawsze. I postarajmy się właśnie w tym adwencie otwierać na, na Chrystusa, który jest pokojem, i oddawać Mu te przestrzenie naszego serca, które jeszcze są takie nasze, takie, w których my jeszcze kombinujemy po swojemu. Niech On tam robi przemeblowanie. Kochani, jeszcze ostatni element tego dzisiejszego spotkania, czyli mój wiersz. Zatytułowałam go Stabilny grunt. Gdy Twój pokój, Panie, spostrzeże otwarte serce, z wielką ochotą wnika w nie. Zaczyna w jego przestrzeni budować ostoję, miejsce obecności swej. A wówczas niemal wszystko innym staje się. Postawieni na mocnym i stabilnym gruncie, pomimo trudnych doświadczeń, nie poddajemy się. Przepełnieni ożywczym nektarem z nieba, przestajemy się lękać, odkładamy agresję i broń. Zużywamy swe siły na to, by kochać bliźnich, a nie umacniać obronę lub karmić pychę swą. Nie próbujemy zakładać masek, wchodzić w miejsca, które nie dla nas są. Idziemy przez życie w pokorze. Uznajemy Ciebie, Panie, za Króla, któremu należna jest wszelka chwała, cześć i moc. Kochani, życzę Wam tego, żebyście otwierali Wasze serca na Chrystusowy pokój. Trzymajcie się cieplutko. Z Panem Bogiem. Pa!